Dziś w naszym domu unosi się wyjątkowa atmosfera. Nasze świąteczne spotkanie z przyjaciółmi. To chwila, na którą czekam cały grudzień, bo ten wieczór ma w sobie coś magicznego. Jak co roku przygotowujemy drobne prezenty, ale to, co czyni je wyjątkowymi, to tajemnica. Nikt nie wie, kto jest jego Mikołajem, co dodaje odrobinę ekscytacji. To, co liczy się najbardziej, to intencja i myśl, którą wkładamy w te małe gesty. Właśnie w tym tkwi prawdziwa magia świąt. Przygotowanie stołu zawsze traktuję jak mały rytuał. Świąteczny obrus w urocze ciastusie, kilka drobnych dekoracji. To wszystko tworzy przestrzeń, w której wspólne spędzone chwile stają się niezapomniane. Ustawiam naczynia, dodaję serwetki z delikatnym świątecznym wzorem i ustawiam świeczki, które rozlewają ciepło po całym pomieszczeniu. Stół nie jest tylko miejscem do jedzenia. To serce naszego wieczoru, gdzie dzielimy się opowieściami, uśmiechami, ciepłem, a czasem i narzekaniem.
Kiedy stół już jest gotowy, przechodzę do kuchni. To tutaj zaczyna się prawdziwa zabawa. Gotowanie obiadu i przygotowywanie drobnych przekąsek, które będą towarzyszyć nam przez cały wieczór. Staram się, by wszystko miało w sobie świąteczny akcent. Nawet deska do serwowania zamienia się w małe dzieło sztuki, tak by cieszyć oko i zachęcać do wspólnego kosztowania. Gotowanie w tym czasie to nie obowiązek, a czysta przyjemność.
Herbata, ciasteczka i drobne przekąski. Nasz mały świąteczny kącik gotowy. Ustawiam kubki i wybieram ulubione smaki herbat. Pod choinką pojawia się coraz więcej prezentów, a z każdym kolejnym uśmiech na mojej twarzy rośnie. Te momenty, kiedy wszystko jest dopięte na ostatni guzik, a dom wypełnia ciepło i blask, są dla mnie definicją świątecznej magii. Przyjaciele już są. Wniesione potrawy, śmiechy i ciepłe słowa wypełniają dom. Zasiadamy do stołu, dzieląc się nie tylko jedzeniem, ale też radością z bycia razem. W takich chwilach łatwo dostrzec, że wiele piękna jest w codzienności. Dobra, to pierwszy, widzę, że profesjonalne <laughs> karteczki mamy.
No a jak?
O dobra, pierwszy. Piotrek.
Dziękuję. Z jakiej to okazji tym razem?
Mikołaj do ciebie. No świątecznej.
Mikołajkowej.
Mikołaj, nie no takiej...
Pragnę zauważyć, że mam jeszcze pewną zaległość.
A to za chwilkę. W sumie powinniśmy to jako pierwszych zrobić.
Dlatego się pytam.
Ej, a ktoś już zapakował?
<laughs>
Ups.
Poczekaj, Piotrek, oddaj.
Piotrek mówi, nie, no dobra, zrobimy, ogarniemy.
Dobra, to po tym. Dobrze.
Mam wstać, podziękować, czy mam rozpakować?
Nie! To ja wiesz, ja nie wiem, jaki był Mikołaj Mikołaja.
Nie, dobrze,
Proszę, Kamil.
O, dziękuję.
Mikołaj do ciebie przyszedł.
A ja jednak dostałem coś?
Tomek. Mikołaj do ciebie przyszedł.
Okej. O.
To jest chyba Mikołaj, którego nie ma, tak? A to jeszcze...
Gazeta?
Czekaj, to już japoński Mikołaj. Proszę.
O, żeby nie było, dostałem voucher. Tutaj właśnie mam potwierdzenie vouchera.
Mhm. Miło.
Nasz kolejny świąteczny zwyczaj. Wybór świątecznego filmu. Każdy z nas zapisuje swój ulubiony tytuł na małej karteczce, a potem losujemy jeden, który oglądamy razem. Co ciekawe, każdy z nas ma swoją definicję filmu świątecznego. Od klasyków po nieoczywiste wybory. Kto to napisał? Joel Noel.
Joyeux Noël się nazywa z francuskiego.
Aha.
Pokój nabrałeś, wszystko nabrałeś, dwa pokoje zająłeś na górze. Już tutaj.
Ej, dobra, to teraz mamy tradycyjnie nasz... Po quizie świątecznym jeszcze zależy, jak będzie czas, mam fajną activity. Musimy zgadnąć tytuł filmu po emotikonkach, przy czym nie mam odpowiedzi, ale pytałam czata GPT, co on sugeruje, jakby co, więc możemy spróbować.
No, ale to znaczy, że jak, że nie wiemy jaka właściwość, jaka odpowiedź jest poprawna.
Dokładnie. No nie wiemy, ale to na potem.
Tutaj no.
Poczekajcie.
A.
Teraz tak, mam 50 pytań. Nie wiem, czy 50 to jest za dużo, czy nie.
No to wychodzi po...
Ostatnio nie było 100 czasem?
Poczekaj, to wychodzi po 12 na łebka.
Nie, ja mam mało. Aha. Ale najwyżej robimy tak, 25 to jest pierwsza runda i bo nie mam do 50, ale mam do 25, więc musimy każdy jakby co losować dwukrotnie i jak... Gdzie jest ta plansza? Jak jakiś numerek będzie dwa razy, no to ja wtedy poskreślam. Więc uwaga. Jak idziemy? To pierwszy, to niech Piotrek zaczyna.
Szukam.
4. W jakim kraju powstała piosenka Cicha Noc? Numer 13.
13.
16. Wymień 3 kolory kojarzone ze świętami Bożego Narodzenia.
Czerwony, zielony, biały.
Dla zwycięzcy jest quizu świątecznego jest nagroda.
O kurczę.
Proszę.
Ulala. O, dziękować, dziękować.
Myślałam, że dostanie kto inny.
Dziękuję, że mogliście być częścią tego dnia razem ze mną. Pamiętajcie, by w tym świątecznym czasie znaleźć chwilę dla siebie i swoich bliskich, bo to właśnie te momenty są prawdziwą magią świąt. Do zobaczenia!